Witajcie! W dzisiejszym odcinku składamy dalszy ciąg Stihl M S sto osiemdziesiąt jeden. Dostałem już wszystkie części, wszystko już jest ładnie spasowane, jak widzicie, i przygotowane. Postarałem umyć się ten karter, doprowadzić go do jakiego takiego stanu. Wyszło to tak, jak widzicie. Pilarka była bardzo mocno zabrudzona, nie szło tego nawet zdrapać, skuć. Ja tutaj naprawdę robiłem różne zabiegi przez długi, długi czas, żeby doprowadzić to do jako takiego porządku. Zakupiłem nową misę, uszczelniacze, pierścienie. Jest jeden z shortów, na który Was odsyłam, czy wymieniać misę właśnie w takich pilarkach i czy faktycznie jest to konieczne. Zobaczcie, ta misa nie ma żadnych śladów, żeby łożyska były w jakikolwiek sposób luźne w tej misie, wytarta, żeby była, żeby te łożyska w jakikolwiek sposób się obracały czy się suwały. Mimo to, jak to wygląda, zapraszam Was na obejrzenie shorta. Do shorta będzie link pod filmem, w opisie. To była stara misa. Tutaj mam już przygotowany cylinder. Jak widzicie, trochę go tam oczyściłem, trochę się tam udało to zrobić. Macie okno wydechowe, naprawdę to były godziny, godziny drapania. W pewnych miejscach jednak już nie szarpałem się z tym aż tak bardzo i nie starałem się usunąć tego nagaru. Nagar ten powstał na skutek soków z drzew iglastych. Został on przypalony, nieczyszczona ta pilarka była od nowości. No i tak to wyszło, jak wyszło. Pierwszą czynnością, której przystąpię, na razie ten tłok jest, wszystko jest na sucho. Oczywiście wały, wszystkie łożyska są nasmarowane, tak? Łożyska są oryginalne Stihla. czterdzieści złotych za sztukę. Yy, przystąpię do założenia tej oto przejściówki. To jak widzicie, już ten kolektor, przejściówka yy, zainstalowana. Teraz pokażę Wam, teraz pokażę Wam jeszcze, jak udało mi się dopracować właśnie już ostatecznie tłok, jak to wyszło. Tak, to jest ten tłok, stary tłok, który został przeze mnie odczyszczony. Trochę to trwało. Wnętrze tak samo, jest czyściutki. Jak zakładam pierścień, jeden pierścień zakładam sobie tutaj od dołu. Właśnie w ten sposób. Yy, tak naprawdę nic nie podkładam. Po prostu wsuwam go powolutku. Można się tam bawić z jakimiś listeczkami czy coś tam. Ja tutaj delikatnie go unoszę. Sobie wpycham, tak go sobie tutaj przekręcam, żeby właśnie tym zamkiem był w tym miejscu, żeby nie rysował tłoka. I tak go powoli, powolutku Wpycham po prostu o swoje miejsce. On tu nic nie rysuje, nic, nic, nic się tu nie dzieje, a nawet jeżeli powstają jakieś takie drobne mikroryski, to naprawdę one nic nie wnoszą. Ten tłok jest pełen takich mikrorysek, jest to już tłok używany, powstają one normalnie, naturalnie w silniku w czasie jego pracy. Pierścień górny sobie zaczynam tak i sobie robię tylko w ten sposób. Od tej strony ciach i już jest. To jest kwestia wyczucia, trochę w palcach usuwam wyczucie i, i dwa pierścienie są. Zwracajcie uwagę, bo tutaj jest zamek od dołu, a kółeczek jest od góry, tak? To musi być tak założone jak, jak tutaj. Warto jest sobie przed nałożeniem uszczelniacza wargę delikatnie nasmarować również yy, olejem do silników dwusuwowych i zakładając właśnie wał zabezpieczyć ten rowek tutaj taśmą izolacyjną. Uszczelniacz zakładamy lekko go wkręcając. Ja teraz go lekko posmaruję. To wystarczy dosłownie kapeczka tutaj oleju. Minimalnie. Też żeby nie zatłuścić całego uszczelniacza. I tym sposobem wkręcacie go sobie tutaj. I macie pewność, że wszystko jest jak najbardziej ok i na swoim miejscu. Z drugiej strony nie musicie tam nic zbytnio zabezpieczać, jedynie odsunąć go od nacięcia na wpust i tak samo dosłownie kapka i tak samo ruchem takim. O. I uszczelniacze są w tym momencie już ślicznie posadowione. Odklejam taśmę izolacyjną. Oczywiście nie martwię się, wszystkie łożyska, powtórzę to, bo w ostatnim odcinku są nasmarowane. Montaż tłoka. Strzałką do wydechu. Jeżeli nie ma strzałki, to pinami ustalającymi tutaj na tłoku w stronę gaźnika. Czyli w moim przypadku w ten sposób. No i jesteśmy. Tak to mniej więcej wygląda. Żadnych porad na ten temat nie udzielam. Trzeba uważać, nabrać wyczucia, połamać kilka pierścieni, będziecie wiedzieli, o co chodzi. Teraz tak, ustalam sobie uszczelniacze w odpowiedniej odległości.
Tu nawet widzicie, tak? Jak wyciekł olej z łożysk, bo już to chwilkę leżało, także olej na łożyskach na pewno jest. I teraz, jeśli chodzi o uszczelniacze, one muszą być dociśnięte. Potem są specjalne tutaj ranty, ich umiejscowienie. Nie trzeba będzie widać, tak? O, tutaj ładnie teraz widzicie. Widzicie, widzicie, super widzicie. I tam spokojnie do tych miejsc to ma być dociśnięte. To nie jest tak, że one będą tutaj za głęboko czy coś. One mają być tutaj dociśnięte. O. Ja sobie jeszcze raz sprawdzam, czy to wszystko jest na pewno ok. Zanim to posadzę. Wszystko się fajnie tu kręci. Tak, ładnie się kręci, ładnie się obraca, wszystko. Tutaj widzicie tłok, ładny, czysty, okno wydechu. Tak to powinno wyglądać, to powinno być wyczyszczone, chociaż tak, tam niektórzy bawią się w polerowanie, ale to jest tylko... Patrzcie, jak ładnie się pierścienie świecą, są natłuszczone. I w tym momencie już posadowiłem, wcisnąłem tu te uszczelniacze, jeszcze tu sprawdzę, czy to wszystko ładnie usiądzie. I przystąpię do przykręcenia misy. Nałożymy pastę uszczelniającą na misę. Przystępuję do nakładania pasty. Akurat teraz dzisiaj nakładam coś takiego. Nie jest to reklama, po prostu nakładam coś takiego. I jedziemy. Ja nie będę patrzył w telefon, co wam się nagra, to wam się nagra w kamerę. I zobaczymy, co wam się tu nagra. No nie mogę patrzeć w kamerę niestety. Wiatr się straszny. Jak słyszycie. Dobra, nie gadam, nakładamy. Odczekałem chwilę, no i co? Zbliżamy się do wielkiego połączenia. Ta misa, można powiedzieć, jest uniwersalna, można ją założyć w dowolny sposób. Także już ją przykładam. I tu posadawiam, dociskając ją, pilnując jak osiadają uszczelniacze i usuwając nadmiar pasty. Robię to właśnie ręką, dociskam sobie. O. No i to na ten moment nic więcej nie trzeba. Teraz usunę sobie nadmiar uszczelniacza. O, właśnie usunąłem. No i teraz robimy Wjazd. Na co trzeba uważać? Trzeba uważać tutaj na te kable, żeby te prowadnice trafiły w swoje miejsce. Ciężko będzie Wam to pokazać dokładnie, jak to włożyć. No ale nic, niestety nie jestem w stanie Wam pokazać wszystkiego dokładnie, ale tyle ile mogę, tyle postaram się pokazać. I wchodzimy sobie właśnie silnikiem do kartera. Tam strony jest takie wycięcie specjalne i tam trzeba z wierzchołkiem wałów wejść najpierw. O, tak silniczek przełożyć, jak widzieliście. I teraz już go tutaj opuszczać w dół. Cały czas podpierając misę, tak, żeby nam to się nie, o, nie rozjechało. Ja tam cały czas mam palce. I teraz już yy, spokojnie, cały czas już asekuruję silnik. Nie wiem, czy tam coś widzicie. Asekuruję sobie silnik i patrzę teraz sobie już, muszę się skupić na tych prowadnicach, tak? Kabelki muszą pójść z tej strony. O, tutaj, to musi pójść tam. Tą stronę mamy. Teraz mamy drugą stronę, to sobie obserwuję. O. I pięknie sobie siadamy. I nie dociskacie za wał, no bo wiadomo, wtedy wam się to wszystko rozłączy i, i, i tyle. To tak nie może być. To musi sobie tak swobodnie samo ładnie opaść. O wycięciu, które mówiłem, żeby wam się to wszystko zmieściło, wchodzicie sobie właśnie tu, tą końcówką wału w to właśnie wycięcie, tak na ukos. Wykorzystujecie ten obszar właśnie tam. Ok, ja teraz sobie sprawdzę poprawne ułożenie. Ok, także tak jak Wam mówiłem, trzeba sobie sprawdzić poprawne ułożenie. To jest jeszcze nic nie skręcone na razie, nic nie skręcałem bez Was. Czyli tutaj w tym miejscu kabel musi być przełożony, żeby go tam nigdzie nie przytrzasnąć, musi sobie iść tam, być ułożony w swoim miejscu. Nie zapomnijcie o tej przystawce, później te kable kierujecie tutaj. Ona jest na cylindrze, ja już ją sobie wcześniej założyłem. Yy, tak samo właśnie tutaj. Tak to się wszystko musi ładnie wsunąć, ładnie zgrać. Tak, tutaj widzicie otwór, przelot jest. Tak widzicie. I tak samo tu z tej strony. To wszystko swobodnie leży. I z tutaj strony tak samo wszystkie dziurki są pięknie, otwory na przelot. I teraz pozostaje nam tylko dokręcić. Dokręcamy taki cylinder, najlepiej nowymi śrubami, na y, moment obrotowy dwunastu niutonometrów. No i co, na dzisiaj kończę ten odcinek, ja sobie to już skręcę. Y, skręcenie w oddzielnym odcinku, na który Was serdecznie zapraszam. Y, na którym przetestujemy mój nowy klucz i sprawdzimy wkrętarkę Worx. Także do zobaczenia, hej!